No cześć, mam nadzieję, że film spoko. Jeszcze chciałem powiedzieć o zapowiadanym już kilkukrotnie nadchodzącym kursie online o filmowaniu i montażu. Mam nadzieję, że masz sekundę, proszę. Jeśli jesteś zainteresowany próbnymi lekcjami, zarówno filmowymi, jak i montażowymi, to zachęcam do zapisania się na listę osób zainteresowanych kursem i wtedy dostaniesz ode mnie prywatne linki do tychże właśnie filmów. Swoją drogą 2,5 tysiąca osób ponad już się zapisało na tę listę, co już jest jakąś abstrakcyjną liczbą. Natomiast teraz W dalszej części chciałem powiedzieć jeszcze kilka rzeczy, kilka liczb związanych z kursem, włącznie z tą najważniejszą, o którą często jestem pytany, czyli ceną. Kurs ten jest w dwóch częściach, filmowej i montażowej. No i tak wyglądają jego okładki. Możesz dać znać, co sądzisz. Będzie można kupić osobną część filmową albo dwie części razem. Nie będzie osobno części montażowej z tego względu, gdyż aby zrozumieć część montażową, trzeba przyswoić też filmową i wolałbym, żeby każdy sobie to zrobił. Część filmowa zawiera 11 modułów podzielonych na 45 lekcji, natomiast część montażowa to 8 modułów podzielonych również na 45 lekcji. Łącznie natomiast cały kurs trwa 12 godzin. Część filmowa 4, część montażowa 8. Jest to naprawdę samo mięso. Wszystko przed nagraniem zostało spisane przeze mnie. Kilka <laughs> miesięcy mi to zajęło. Przygotowałem to wszystko, przećwiczyłem, aby skondensować wiedzę, żebyś dostał tylko to, co najważniejsze. Bez zbędnego gadania i myślenia w trakcie nagrywania o tym, co mam i chcę powiedzieć. I teraz tak, regularne ceny kursu wyglądać będą następująco. Cena części filmowej wraz z dostępem do grupy wsparcia wyniesie 799 zł, a cena pełnego pakietu wyniesie 1199 zł. Natomiast tylko w przedsprzedaży ceny te wyniosą odpowiednio 399 i 599 za pełen pakiet. Już tłumaczę, z czego one wynikają i co zawiera pełen pakiet. Wynikają z tego, iż kurs ten potraktowałem naprawdę kompleksowo od A do Z i zapewniam, że ma on bardzo, bardzo dużą wartość. Będzie to jedyny tego typu kurs w Polsce, który od podstaw pozwoli osiągnąć poziom średnio zaawansowany, nawet zaawansowany w filmowaniu i montażu i nauczyć Cię tworzyć dobre, ciekawe, atrakcyjne dla oka filmy. Obiecuję. Natomiast co obejmuje cały pakiet, to część filmową oraz część montażową, czyli 12 godzin lekcji wraz z bonusowym modułem zawierającym m.in. presety efektów, 15 moich autorskich flar do wykorzystania, bibliotekę efektów dźwiękowych, analizy różnych przejść krok po kroku wraz z plikami źródłowymi do wykorzystania, a także coś, z czego jestem naprawdę mega dumny, mianowicie udało mi się zainteresować tym projektem duże firmy i ogarnąć od nich zniżki na oprogramowanie i sprzęt. I teraz uwaga, proszę się <laughs> trzymać. Mamy zniżkę na cały pakiet Adobe, która wynosi 70% i dzięki niej zamiast 62 euro miesięcznie kosztuje ten pakiet 19 euro miesięcznie. Innymi słowy, można mieć pakiet Creative Clouds ze wszystkimi programami Adobe i zaoszczędzić przy tym 2000 zł w skali roku.
Dodatkowo mam takie zniżki jak 20% na cały asortyment Olympusa, 15% na sprzęt Laowa, 15% na sprzęt Manfrotto, 15% na sprzęt Insta360, 15% na sprzęt Feiyutech, 15% na sprzęt Patona i 10% na filtry Nisi. I co najlepsze, wszystkie te zniżki są na cały asortyment tych firm. Natomiast w przyszłości będę jeszcze starał się ogarnąć kilka innych zniżek. Także mówiąc szczerze, jeśli planujesz jakikolwiek zakup sprzętu lub oprogramowania tych marek, no to kurs ten od strzału Ci się zwróci to kilkukrotnie już na samym początku. Jeszcze co do ceny, przedsprzedażowej ceny kursu, to trzeba wyraźnie zaznaczyć, że jest to naprawdę dobra, dobra okazja. Cena nigdy nie osiągnie wartości przedsprzedażowej, nigdy nie będzie tak tanio, nawet w okazjonalnych promocjach. To tak w ramach chcę zrobić podziękowania dla pierwszych osób, które zaufają. Tworzę ten kurs praktycznie bez przerwy od 8 miesięcy i zapewniam, że każdy, kto go przerobi, będzie w stanie nawet od zera stworzyć swój własny, ciekawy, atrakcyjny i przyciągający wzrok film. Niezależnie właściwie jaki gatunek kto chce robić, czy to filmy przyrodnicze, eventowe, filmy relacyjne, reportażowe, dokumentalne, weselne, podróżnicze. Właściwie wiedza jest uniwersalna. Ja jestem pewien, bardzo pewien wartości tego kursu, dlatego też daję 2 tygodnie gwarancji zakupu. Czyli jeśli stwierdzisz, że nic się nie nauczyłeś i kurs jest zwyczajnie do bani, to zwrócę Ci pieniądze. Reasumując, kurs ten nie jest co prawda najtańszym kursem na rynku, jednak gwarantuję, że jest najlepszym w swoim rodzaju. Przekazuję w nim totalnie całą swoją wiedzę dotyczącą filmowania i montażu. Nauczę Cię, skąd brać pomysły na filmy, jak pobudzać kreatywność, jak tworzyć historię, emocje. Wszystko o ruchu w filmie, o muzyce, o udźwiękowieniu, o korekcji kolorów, stabilizacji, o trikach, też w lataniu dronem, o ruchu wieloosiowym. No i co najlepsze, przejdziemy sobie razem, krok po kroku, przez cały obszerny moduł montażowy, gdzie razem zmontujemy klipowy film z serii Dzień Dobry. No, chyba tyle. Się rozgadałem. <laughs> Chyba nie zapomniałem o żadnym pytaniu, ale jeśli masz, o żadnej liczbie, ale jeśli masz jakieś pytania co do kursu, jakiekolwiek, to ja bardzo proszę, napisz w komentarzu, a ja zrobię jakieś Q&A, gdzie odpowiem na wiele wątpliwości, no bo jeszcze sporo takich pytań jest jakby spoza zakresu cenowego. Dobra, dzięki za uwagę i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Pozdro.